For a game of soldiers.
Cześć, witam was wszystkich z tej strony Snafu, a przed wami drugi odcinek Battlefielda 5. Gramy brytyjskim żołnierzem, niegdyś więźniem. Znajdujemy się aktualnie w Afryce. Znajdujemy się aktualnie w Afryce, gdzie naszym celem jest, aktualnym celem jest, przykro mi, jest podłożenie kilku ładunków wybuchowych, czyli po prostu dywersja. Zobaczymy, na ile ona się uda, na ile uda się wykonać ją po cichu. Mam nadzieję, że uda się to zrobić całkiem nieźle, ponieważ nie widzi mi się rozpętywanie tu piekła i próbowanie. No, może niekoniecznie. Tu pójdziemy sobie bokiem. I próbowanie rozstrzeliwywania wszystkich po kolei. No i już po ptokach. Wygadałem. No nie, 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 nie! Chyba jesteś niepoważny, gościu. Tak, już jest trochę za późno na stealtha. No, mówi się trudno, gdzieś tu jest kolejny wróg. Jakim cudem w tym magazynku jest tylko 30 pocisków? To po to on jest bębnowy, żeby ich było więcej. Czuję się oszukany. Bardzo oszukany.
Dobra. Alarm wyłączyliśmy, tak? Wolę się upewnić. Zresztą tu i tak już nikogo nie ma, więc ja nie wiem w ogóle, nad czym się zastanawiam. Dobra, tam mam jakieś krzaki, więc tam bym sobie wbiegł, żeby zdobyć jakiś punkt obserwacyjny. Rozeznać się odrobinę w temacie. Aha, tu jest ktoś po prawej. Jeden, drugi. Tylko ich dwóch? A nie, tam jest jeszcze jeden. Trzeci. Ale na szczęście tu jest ich tylko dwóch. Tylko żeby się do nich dostać po cichu. W ogóle zabawne, ja tu przed chwilą zrobiłem Saigon, a oni nic. Nie da się tego rozwalić. Dobra. Tu sobie gość elegancko patroluje, tylko nie wiem właśnie w jaki sposób. Czy on chodzi tak w kółko, czy... A nie, dobra, czyli jest jakaś szansa na...
Der isst eine Dose Zwiebeln in 10 Sekunden.
No tutaj jest chyba tylko tych dwóch.
Was sagt der große Kamin zum kleinen Kamin? Du bist doch so jung zu brauchen.
Ha, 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 ale śmieszne, dobra.
Wenn ein Mann sein Mädchen verliert, hat er das Recht, traurig zu sein.
Nie rozumiem nic a nic w waszym języku. O, no, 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 no! No chyba jesteście niepoważni! Niewiarygodne.
Aha, czyli tam zginąłem. Albo i nie. Nie no, ale jakim trzeba być scepem, żeby strzelać do kogoś, kto znajduje się przy wybuchających beczkach? A, dobra, tym dam spokój. Najważniejsze, że tych debili tu nie ma. Czy ja rozumiem, że można nienawidzić wroga i w ogóle. To jest całkowicie naturalne. Uuu, jeszcze z tłumikiem. To ja bardzo chętnie. Czy to jest... Dobra. Mój cel jest na lewo, jakieś 130 metrów. No nie gadaj, że wydygałeś. Ha! I już się nie musisz niczego bać. Nic się tu nie znajduje. Poza działkiem przeciwlotniczym. O, jest tu. To jest misja otwarta. Dostań się do chronionego hangaru. Okej. Nie no, mam tu wszystko, co potrzebuję. Czyli tak, tu jest alarm, ten alarm by trzeba było zdjąć. A! Dlaczego się zakręciłem? <laughs> Haha! Bo raczej nie wierzę, że dba o ich kondycję bezinteresownie.
Dobra, tam jest kolejnych dwóch, czyli dobrze byłoby się zakraść. Tu jest kolejny. Jeszcze jeden, ale alarm tu jest chyba tylko jeden.
Ja, der Hauptmann hat Gift und Galle getrunken.
Dosyć sporo światła tu jest, ale... No dobra. Myślę, że można to załatwić na dwa sposoby.
Der Mann hat wirklich miserable Laune.
Nie. Czyli alarm jest wyżej. Nie. To tak nie działa. Dobra, najpierw muszę się przekraść do tego alarmu. Mając cichą nadzieję, że nikt mnie tutaj nie będzie chciał znaleźć. Oni sobie biegają tam. A ja sobie przejdę tutaj bokiem. O, ho, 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 rewelacja. Czemu gościu ma zimowy kamuflaż na hełmie? Chyba że ja to źle zauważyłem. Bo z tego, co kojarzę, były też chyba letnie kamuflaże, które były po prostu w kolorze piaskowym, natomiast nie. Zostaję przy tym, co mam. Mam swojego małego Tomiego. Tutaj sobie biegają żołnierze. Ktoś z nich ciśnie bekę.
Nawet medyka musztrują. Dobra, Saigon i tak się dzieje, więc... Nie jestem pewny, czy miałem wykonać ciche wejście. Ale no nie wyszło mi. Niestety. Tu teoretycznie ktoś jeszcze był. No nie wejdę, dopóki się nie upewnię, że nikogo tu nie ma. A, co to jest? Gość mnie spalił, to jest niewiarygodne. Jakim cudem? Kiedy on się tam w ogóle pojawił? Dobra. O nie, nie mam tej Wiecie co? Mam pewien całkiem ciekawy i śmieszny pomysł. Jestem specem od materiałów wybuchowych, nie? No to sprawimy tak. Znaczy, to zrobimy tak, że materiały wybuchowe będą grały tutaj główną rolę. Co miałeś, przyjacielu? Nie wiem. Ale ja tu mam 500 naboi.
No i gdzie on jest? Byłaś, gościu, nie mam całego dnia. O, tu było takie ciekawe całkiem urządzenie. No ale tym flakiem to w sumie niewiele tu zrobię. Czemu nie giniesz? Dobra, bo zaraz ja zginę. Koniec kozaczenia. Wow, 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 wow. Powoli, moment, chwila. Jest coś... No nie, to mnie wcale nie ustawia tak naprawdę. To mnie wcale nie ustawia. Miałem taką piękną snajperkę. I ktoś postanowił mnie spalić. Co on tu miał? Czy może to być lepsze niż... Okej. Nie są to tak ogromne obrażenia, jakich oczekiwałem, ale lepszy rys niż nic. No ale amunicji to ma zarąbiście mało. Co tu leży? A, nie chcę tego. Powiedz mi, gościu, jakim cudem ty jeszcze nie umarłeś? Pięknie.
Need to find a way in.
Co tu jest? A, to ja może wezmę sobie strzelbę. Tak, bo to strzelba jest, tak. Nie, no nie rozwala mnie ten celownik. Ale ostatecznie... Dobra, tu mamy wejście? Nie, tu nie mamy wejścia. Gdzie jest wejście? Do dachu? Ja przez dach.
That's what we're looking for.
Jaki piękny.
Mason's not going to believe the blast from this beauty. Time to get out of here.
No, czyli wejdę tędy. Jaka jest szansa na to, że będę latał?
Your bombs almost killed me.
Yeah, that's because my bombs went off. What about yours?
Mine are gonna go up any second. Watch this.
<laughs>
Jesus Christ, Bridger, did you plant your bombs or not?
Wait for it.
I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special.
Wait for it.
Bridger.
Any second now.
Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus. Here we are, up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert in.
Can I just say that?
No, you can't, because what the fucking hell was that?
I've occasionally teething problems.
Teething problems, don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. Get to the arch and shoot that bleeding plane down! And keep your head down!
Gdzie tu jest jakieś działko?
More planes incoming!
Of course there is. Of course there is.
Okej. Znaczy, no nie okej, ale no co zrobić?
Get to the anti-air cannon and shoot that fucking thing out of the sky! Try not to get your head blown off! There's a good lad.
Dobra, najpierw to ja się zajmę może tymi ludźmi.
That's it! Come on over and have a lovely... What's looking coming in?
Oh, hello. Want some and all, do ya?
Dobra, trzeba stąd spierniczać czym prędzej. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba, ale dobra, mam. Jezu, już za moment, już giną.
All right, you box of bolts. Sweet. Yes!
Coś go trafiło? Aha, super. Akurat w ostatnim momencie zamiast urwać mu łeb, to przeleciało obok.
Jesus Christ, Bridger, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome.
You're a fucking disaster.
Me? You're the one who's gonna got himself shot full of holes, ain't ya?
Yeah, because of you, you tit.
Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shot at you. You come along. This is your fucking fault.
Listen to me! You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me?
Halt! Wer seid ihr? Verfluchte Scheiße!
Można i tak.
You're gonna have to do this next one on your own, all right? Just like you did all those banks, remember?
Yeah. Yeah.
Oby nie tak jak tego sztukasa.
Don't no bother. You all right?
Yeah, of course I am. Listen, take this. This goes bang and everything.
Śniadaniówka?
Right. I'll get down there and finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal.
Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go.
On my own then. Three places to go. Need to knock out all the supplies here. Might have what old Mason needs in there. Those are the radar stations that need to be disabled.
No, całkiem spory obszar przede mną. Żałuję tylko, że nie mam... Czego? Kolejne sztukasy.
że nie mam no, większej mobilności tak naprawdę. No ale co poradzić. Moi drodzy, odcinek jest krótki, ale tak jak mówiłem, będziemy robić po jednej misji. Te misje są dosyć złożone, a nie chcę przerywać jej w trakcie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mimo tych porażek. Krótkich, ale jednak porażek. Jeśli tak, dajcie znać, co myślicie o serii. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia.